Kolejne pytanie dotyczy badań. Jakie badanie należy wykonać, aby dobrać optymalną dietę? Ciężkie jest to troszeczkę pytanie. Myślę, że lepiej byłoby pojawić się z nim typowo na szkoleniu, ponieważ tam realizujemy to troszeczkę w większym wymiarze godzinowym niż 3-4 minuty takiego filmu. Na pewno wypadałoby zbadać sobie morfologię ogólną. Morfologia ogólna, a więc białe ciałka krwi, czerwone ciałka krwi, hematokryt, hemoglobina oraz pewne nasze limfocyty. Możemy tutaj przyjrzeć się wielu aspektom tak naprawdę i chociażby z samych czerwonych ciałek krwi, z hemoglobiny, hematokrytu, MCV, MCH, MCHC możemy zobaczyć, jak funkcjonuje nasz organizm zarówno pod kątem odpornościowym. Wtedy w białych ciałkach krwi zobaczymy pewne odchylenia, tak? Albo jest ich zbyt mało lub też jest zbyt dużo. Jeżeli jest zbyt dużo, prawdopodobnie nasz organizm toczy jakąś wojnę z patogenem. Jakieś tam bakterie, wirusy gdzieś tam albo już się nam działy, albo dzieją się nadal, albo jesteśmy chwilę po zażegnaniu takiego stanu chorobowego. Kwestia czerwonych ciałek krwi i spadku objętości hematokrytu będzie kojarzona głównie z przetrenowaniem, natomiast będzie pokazywała również pewne kwestie, takie jak enteropatia kosmków jelitowych, a więc to, czy nasza wyściółka jelita jest bogato urzęsiona, czy też nie. Oczywiście za problemy w tej materii dotyczy tutaj głównie gluten, zbiera swoje żniwo, a więc teraz ponownie macie aspekt, dlaczego powinniśmy unikać go w każdej ilości. Odczyn Biernackiego, czyli OB lub też CRP, białko C-reaktywne, pokaże nam pewne stany zapalne, które w naszym organizmie się dzieją. To z kolei jest ważne dla chociażby prewencji chorób sercowo-naczyniowych i dalszych aspektów takich jak na przykład, nie wiem, może coś się nam psuje w zębie, może jakąś higienę jamy ustnej trzeba by było poprawić. Mocz. Badanie moczu będzie nam pokazywało głównie aspekty niedokwaszonego żołądka. pH moczu powinno mieścić się pomiędzy 5 a 5,5. Jeżeli jest wyższe, wynosi 6, 6,5, 7, 7,5. Nasz żołądek jest dosyć mocno niedokwaszony, a więc powinniśmy podjąć się nawet jakiejś probiotykoterapii, czy też chociażby dokwaszania betainą, octem jabłkowym, sokiem z kiszonek, które właśnie łączy ze sobą probiotyki, lub też chociażby roztwór witaminy C albo woda z cytryną. Żołądek, który jest odpowiednio dokwaszony, zdecydowanie lepiej trawi pokarm, w związku z czym możemy łatwiej przejść wtedy na strategię carb Loading. Natomiast jest też kwestia tego, że przyswajalność żelaza oraz witaminy B12 znacząco wtedy wzrasta, co też może poratować oczywiście nasze czerwone ciałka krwi, ponieważ to nie jest tylko tak, że trzeba przyjmować więcej żelaza i będzie wszystko super. Niedokwaszony żołądek to jest raz. Dwa, enteropatia kosmków jelitowych. Trzy, tak naprawdę zaburzenia metylacji. Część z Was może mieć na przykład zbyt wysokie stężenie żelaza, małe zasoby ferytyny i dosyć dużą ilość transferyny. To świadczy o upośledzonej metylacji, na to też trzeba będzie zwrócić uwagę i odpowiednio to wszystko zmieniać do naszych potrzeb. Profil tarczycowy, TSH, T3, T4, anty-TPO, anty-TG. Jeżeli zaświecą nam się anty-TPO i anty-TG, a więc będą wychodziły ponad normę, może to świadczyć chociażby o chorobie Hashimoto. Z kolei TSH, pomimo faktu, że jest zazwyczaj w miarkach około 0,27 do 4,2, nie powinno być większe niż 2 lub 2,5. TSH wyrastające ponad 2,5 już świadczą o niedoczynności, pomimo faktu, że jesteśmy w środku widełek. Wiele osób ma również problem dotyczący chociażby konwersji T4 do T3, a więc do tych aktywnych form hormonów tarczycy. Powiedzmy, że T4 powinno być tak niskie, jak to tylko możliwe, mieszczące się w normie, a T3 tak wysokie, jak tylko możliwe, mieszczące się w normie. Bardzo często można ten element poprawić chociażby przez zwiększenie podaży MSM-u, a więc siarki organicznej. Dodatkowo wchodzi jeszcze kwestia selenu i cynku w większej suplementacji i kelp, a więc jod zawarty w algach. Glukoza oraz insulina na czczo również są to bardzo ważne czynniki, bardzo podstawowe. Glukoza powinna mieścić się na przedziale poniżej 90, powyżej 95, pod 99 może już powoli świadczyć to o stanach insulinopornościowych, aczkolwiek wiele tutaj ma też do powiedzenia higiena badań. Jeżeli o 22 najedliśmy się trochę węglowodanów, a o 7 rano poszliśmy pobrać sobie krew, nie zdziwmy się, jeżeli nasza glikemia będzie właśnie wyższa, niekiedy wyrastająca lekko ponad setkę. Insulina, pomimo faktu, że jest mierzona w widełkach od 2 do 25, nie powinna być zasadniczo większa od 10. Tak naprawdę pomiędzy 2 a 6, 7 jest doskonałe stężenie insuliny. Kwestia lipidów. Triglicerydy najlepiej powinny być poniżej setki, LDL pomiędzy 100 a 200, HDL większe od 55. Musimy również zapewnić sobie odpowiedni stosunek frakcji HDL do LDL i LDL-a powinno być dwu- lub trzykrotnie więcej niż HDL-a. Strzelam, HDL 60 to LDL przypadający na 120 do 180. Przy niskich triglicerydach, przy niskim stanie zapalnym, przy odpowiedniej glikacji i przy niskiej homocysteinie, jeżeli nie jesteśmy fanami nabiałów, nie powinno być nic złego z naszym sercem, nawet jeżeli poziom ogólnego cholesterolu wykracza nam ponad 200 lub 250. Unikajcie statyn. A jeżeli chcecie uzyskać więcej odpowiedzi, zachęcam cały czas do lajkowania tych wątków, które chcielibyście zobaczyć na antenie. No i oczywiście o zadawanie też kolejnych pytań.